Ile nasi siatkarze zarobili za udział w Mistrzostwach Świata i za zdobycie brązowego medalu? Bo sportowe emocje to jedno, ale wszyscy lubimy zajrzeć za kulisy i sprawdzić, jak wyglądają finansowe realia wielkich turniejów. F I V B, czyli Międzynarodowa Federacja Siatkówki, w tym roku przygotowała rekordową pulę nagród. To był absolutny przełom, bo nigdy wcześniej Mistrzostwa Świata w siatkówce nie wiązały się z tak dużymi pieniędzmi. Zwycięzcy, czyli nowi mistrzowie świata, otrzymali dokładnie milion dolarów. Drużyna, która zajęła drugie miejsce, mogła liczyć na pięćset tysięcy dolarów, a nasza reprezentacja Polski, która stanęła na najniższym stopniu podium, zgarnęła dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Jeśli przeliczymy to na złotówki, to robi się już naprawdę poważna kwota. Mniej więcej milion złotych za trzecie miejsce. Jeszcze kilka lat temu takie sumy byłyby nie do pomyślenia w siatkówce. Cofnijmy się o dekadę, wtedy nagrody były wręcz symboliczne. Drużyna za całe mistrzostwa dostawała kwoty, które często nie przekraczały stu tysięcy dolarów. Natomiast dzisiaj pojedynczy zawodnik może wywalczyć indywidualną premię zbliżoną do tej wysokości. To pokazuje, jak bardzo zmienił się krajobraz tej dyscypliny. I choć w porównaniu z piłką nożną czy tenisem wciąż mówimy o znacznie mniejszych pieniądzach, to w świecie siatkówki jest prawdziwy przełom. Milion dolarów dla mistrzów świata jest sygnałem. F I V B chce, by siatkówka była postrzegana nie tylko jako widowisko sportowe, ale także jako profesjonalny biznes, który może przyciągać sponsorów, media i globalnych kibiców. Ale na tym nie koniec. Federacja Siatkówki doskonale wie, że kibice i eksperci uwielbiają wyróżniać gwiazdy turnieju, dlatego wprowadzono też nagrody indywidualne, które mają podkreślić wartość najlepszych zawodników. Najbardziej wartościowy gracz, czyli M V P mistrzostw, otrzymuje sto tysięcy dolarów. To równowartość średniej rocznej pensji w wielu ligach europejskich. Innymi słowy, za jeden turniej można zarobić tyle, ile w klubie przez cały sezon. Na tym jeszcze jednak nie koniec, bo mamy tak zwany Dream Team, czyli siedmiu najlepszych siatkarzy na swoich pozycjach. Od rozgrywającego przez przyjmujących i atakującego aż po libero. Każdy z nich dostał pięćdziesiąt tysięcy dolarów, natomiast razem daje to dodatkowe trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów do zdobycia. W połączeniu z nagrodą dla M V P mówimy tutaj o czterystu pięćdziesięciu tysiącach dolarów przeznaczonych wyłącznie dla jednostek, które błyszczały podczas tych mistrzostw. Jeżeli wszystko zsumujemy, nagrody drużynowe plus indywidualne, otrzymujemy blisko dwa miliony dwieście tysięcy dolarów. Dla świata siatkówki to ogromne pieniądze. Można wręcz powiedzieć, że ten turniej wyznaczył nowy standard. Teraz najważniejsze, czy to oznacza, że nasi zawodnicy już pakują się na egzotyczne wakacje z grubym przelewem na koncie? Absolutnie nie, bo w tym wszystkim jest jeden bardzo istotny szczegół. Te pieniądze nie trafiają od razu do siatkarzy, natomiast najpierw przelewane są na konto federacji narodowych, takie jak Polski Związek Piłki Siatkowej, i dopiero federacja decyduje, jak podzielić nagrodę. Czy większa część pójdzie do zawodników, czy istotna część trafi także do trenerów, fizjoterapeutów i całego sztabu, a może część środków zostanie przeznaczona na cele rozwojowe, jak szkolenie młodzieży? Tego na razie nie wiemy. Dlatego to, co widzimy w komunikatach F I V B, milion za złoto, pół miliona za srebro czy ćwierć miliona za brąz, to tylko puste nagłówki.
Jest to dopiero początek całej historii, a prawdziwe pytanie brzmi, ile z tego naprawdę dostaje do ręki konkretny zawodnik? I właśnie tym oto aspektem zajmę się w dalszej części tego materiału, bo dopiero wtedy, kiedy prześledzimy razem drogę pieniędzy od F I V B przez federację aż po konto gracza, zobaczymy wspólnie, jak wygląda rzeczywista wartość medalu Mistrza Świata. No dobrze, to wiemy już, ile za trzecie miejsce dostała reprezentacja Polski, ale teraz najważniejsze pytanie brzmi, kto właściwie decyduje o tym, jak te pieniądze zostaną podzielone. Tutaj sprawa robi się naprawdę ciekawa. Organizator turnieju nie przelewa pieniędzy bezpośrednio na konta zawodników. Te środki, jak już wspomniałem wcześniej, trafiają w pierwszej kolejności do narodowych federacji. I to właśnie ta federacja ma pełną kontrolę nad tym, co się z nimi dalej stanie. To ona decyduje, jaka część trafi do siatkarzy, jaka do sztabu szkoleniowego, a jaka zostanie odłożona lub zainwestowana. W praktyce wygląda to tak, że federacja tworzy oficjalną listę delegacji. W skład tej listy wchodzą nie tylko zawodnicy, którzy wybiegali na boisko, ale też cały sztab wspierający i tutaj zaczyna się matematyka, która no, robi ogromną różnicę. Bo taka delegacja może liczyć czternaście osób, jeśli oczywiście mówimy tylko o siatkarzach i trenerach. Ale równie dobrze może się rozrosnąć do dwudziestu pięciu czy nawet trzydziestu osób, gdy doliczymy lekarzy, fizjoterapeutów, analityków, a czasami nawet także przedstawicieli w samej federacji. Co to oznacza w liczbach? Jeżeli cała kwota dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów zostałaby podzielona równo, to przy czternastu osobach wychodzi prawie osiemnaście tysięcy dolarów na głowę. To suma, którą każdy zawodnik na pewno odczułby na swoim koncie. Ale jeżeli ta sama nagroda musi zostać podzielona na trzydzieści osób, to nagle mamy już tylko nieco ponad osiem tysięcy dolarów dla każdego. No widać, różnica jest kolosalna. Czy to sprawiedliwe? To pytanie, które powraca przy każdym turnieju. Kibice są zawsze zdania, że pieniądze powinny trafiać przede wszystkim do siatkarzy, bo to oni walczą na boisku, ryzykują zdrowie i dostarczają emocji. Ale federacje bronią się, że sukces to efekt pracy całego zespołu i nie da się go sprowadzić tylko do czternastu nazwisk. Co ciekawe, Federacja Piłki Siatkowej zdaje sobie sprawę z tego problemu, bo w ostatnich latach coraz głośniej mówi się o tym, że w przyszłości nagrody mają być wypłacane bezpośrednio zawodnikom. To miałoby uciąć wszelkie spekulacje i nieporozumienia, ale na razie wciąż obowiązuje stary model, w którym to federacja jest pośrednikiem i ma decydujący głos. Przejdźmy teraz do najciekawszej części, czyli do realnych wyliczeń finansowych. Polska reprezentacja za zdobycie brązowego medalu otrzymała dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Przy kursie złotówki z końca września dwa tysiące dwudziestego piątego roku daje to mniej więcej dziewięćset dziesięć tysięcy złotych. Kwota robi wrażenie, ale dopiero kiedy zaczynamy ją dzielić, widać, że obraz staje się dużo bardziej skomplikowany. Wyobraźmy sobie kilka scenariuszy. Jeśli cała pula zostałaby podzielona między dwadzieścia osób, czyli zawodników i podstawowy sztab, to na każdą osobę przypadałoby dwanaście tysięcy pięćset dolarów, czyli około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Gdy jednak lista beneficjentów wydłuży się do dwudziestu pięciu, kwota spada tylko do dziesięciu tysięcy dolarów, a przy trzydziestu osobach to już tylko nieco ponad osiem tysięcy dolarów, co w złotówkach daje około trzydzieści tysięcy złotych.
Jak widać, różnica między wariantem minimalistycznym a maksymalnym to aż piętnaście tysięcy złotych na osobę. I to są wciąż wartości brutto, czyli przed opodatkowaniem. W Polsce nagrody sportowe są objęte zryczałtowanym podatkiem, który aktualnie wynosi dziesięć procent, ale już pojawiały się propozycje, żeby podnieść tę stawkę nawet do piętnastu procent. Co to oznacza w praktyce? Weźmy przykład z dwudziestoosobowym podziałem. Z tych czterdziestu pięciu tysięcy złotych od razu znika około czterech do czterech i pół tysiąca złotych podatku, więc zawodnik dostaje na rękę mniej więcej czterdzieści do czterdziestu jeden tysięcy złotych. Przy podziale na trzydzieści osób, gdzie kwota brutto wynosiła trzydzieści tysięcy złotych, to po odjęciu podatku zostaje zaledwie dwadzieścia siedem tysięcy. Dla porównania to jest równowartość miesięcznej pensji czołowego gracza Plus Ligi albo zaledwie kilku dni kontraktu w bogatszych ligach, takich jak włoska Superlega czy turecka F R Ligi. Czyli nagroda od Międzynarodowej Federacji Piłki Siatkowej, choć robi wrażenie w medialnych nagłówkach, w praktyce nie stanowi gigantycznego przełomu w budżecie zawodnika. Ale no właśnie. Wokół sukcesów reprezentacji zawsze pojawiają się też dodatkowe źródła pieniędzy. Po pierwsze bonusy od Polskiego Związku Piłki Siatkowej, które są wypłacane niezależnie od kwot przyznanych przez Międzynarodową Federację Piłki Siatkowej. Często to właśnie związek dorzuca zawodnikom dodatkowe premie motywacyjne, a po drugie nagrody od sponsorów i partnerów federacji. W przeszłości zdarzało się, że banki, samorządy czy duże państwowe spółki przyznawały drużynie finansowe gratyfikacje za medale na wielkich turniejach. Dołóżmy do tego jeszcze indywidualne kontrakty reklamowe, bo przecież gwiazdy reprezentacji jak kapitan drużyny czy najskuteczniejszy atakujący często podpisują krótkoterminowe umowy na czas turnieju, a one pozwalają im zarobić dodatkowe kilkadziesiąt, a nawet kilkaset tysięcy złotych. I to właśnie te dodatkowe źródła sprawiają, że obraz finansowy medalu nie kończy się na prostym podziale dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dla przeciętnego zawodnika może to być jednorazowy zastrzyk gotówki w wysokości kilkudziesięciu tysięcy złotych, ale dla gwiazd drużyny, które przyciągają uwagę sponsorów, to może być początek kontraktów i kampanii reklamowych wartych kilka razy więcej niż sam brązowy medal. Historia pokazuje, że po sukcesach polskiej siatkówki zawsze pojawiało się dodatkowe wsparcie finansowe. Po złotym medalu Mistrzostw Świata w dwa tysiące czternastym roku, a później w dwa tysiące osiemnastym, zawodnicy mogli liczyć na premię od Polskiego Związku Piłki Siatkowej i bonusy od sponsorów strategicznych. W niektórych przypadkach całkowita pula dodatkowych pieniędzy przekraczała milion złotych do podziału. Wsparcia udzieliły także samorządy i spółki państwowe, które traktowały triumf siatkarzy jako wydarzenie o znaczeniu narodowym. Dlatego patrząc na brązowy medal Mistrzostw Świata w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, można zakładać bardzo podobny scenariusz. Oficjalna nagroda, czyli dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów do podziału, daje minimum kilkadziesiąt tysięcy złotych na głowę, ale w praktyce na tym się nie kończy. Prawdopodobnie Polski Związek Piłki Siatkowej przeznaczy dodatkowe premie, a sponsorzy i partnerzy federacji mogą chcieć wykorzystać sukces marketingowo, oferując zawodnikom indywidualne kontrakty reklamowe. To naturalne, bo nazwiska medalistów Mistrzostw Świata świetnie sprzedają się w kampaniach reklamowych, a siatkówka od lat jest przecież jedną z najchętniej oglądanych dyscyplin sportowych w Polsce.
W efekcie realny obraz finansowy wygląda tak. Każdy zawodnik, nawet rezerwowy, może liczyć na minimum kilkadziesiąt tysięcy złotych netto z samej puli F I V B. Do tego dochodzą premie związkowe i ewentualne gratyfikacje od sponsorów. A dla kluczowych postaci drużyny rozgrywającego, atakującego czy kapitana, całkowity zysk z turnieju może sięgnąć nawet kilkuset tysięcy złotych, jeśli oczywiście doliczymy kontrakty reklamowe i bonusy marketingowe. I tutaj właśnie oddaję Wam głos. Wam, czyli widzom. Jak Wy to widzicie? Czy uważacie, że cała pula nagród powinna wylądować bezpośrednio na kontach zawodników, czy raczej część powinna zostać przeznaczona na szkolenie młodych siatkarzy, aby zapewnić przyszłość polskiej siatkówki? Dajcie znać w komentarzach, bo wasze opinie są naprawdę dla mnie ważne i często to właśnie takie dyskusje nadają ton całej debacie sportowej w Polsce. A jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to pozostaw łapkę w górę, no i zasubskrybuj ten kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. I w tym momencie życzę Ci bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.